Witam serdecznie, kolejny raz Daniel Kępa z tej strony i kolejna seria, jedenasta, z tego co pamiętam, jedenasty odcinek serii Kupuję kryptowaluty, a dzisiaj będzie bardzo ciekawie, zostańcie do końca, ponieważ kupujemy wyjątkowo, ponieważ są niezłe przeceny na rynku. Natomiast generalnie poszliśmy troszkę do góry, kupujemy dwie kryptowaluty, dwa altcoiny, nie bitcoina, więc serdecznie zapraszam do materiału. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię także do subskrybowania tego kanału oraz do dawania lajków, łapek do góry dla zwiększenia moich zasięgów. A teraz przejdźmy do zasad tej serii. Oczywiście podstawowe zasady tej serii to kupujemy na jedynej sprawdzonej, mocnej giełdzie binance giełda kropka com. Serdecznie Cię do niej zapraszam, link masz w opisie. Portfolio całe znajduje się na platformie CoinTracking, także link masz w opisie do tej platformy. Kupujemy metodą D C A, czyli raz w miesiącu stała kwota. No w tym miesiącu będzie wyjątek, bo kupimy sobie za podwójną kwotę, ale później wytłumaczę dlaczego. Staramy się kupować na dołkach, jeżeli takie istnieją w ogóle. No jeżeli takich nie ma, to będzie z tym problem. Kupujemy raczej stabilne kryptowaluty, nie kupujemy shitcoinów. Tutaj to nie ma być eksperyment do końca, tylko projekcja fajnego portfela, który na kolejnej hossie da nam mocno zarobić. Kryptowaluty przelewamy regularnie na portfele zewnętrzne dla bezpieczeństwa. Q and A w komentarzach i przejdźmy sobie do poprzedniego filmu. Poprzedni film bardzo fajny. Kupiliśmy pewniaczka tysiąc procent trzy tygodnie temu, czterysta pięćdziesiąt wyświetleń. Pozdrawiam Bishop z Gorzenia, ja też Cię Bishop pozdrawiam. I kolejny komentarz Karol Esz. CoinTracking potrafi zaciągnąć historię z A P I danej giełdy czy pliku, czy ręcznie wszystko się wklepuje. Napisałem, że chyba się da. Z tego co widziałem na CoinTrackingu jest kilka opcji podpinania portfeli, więc na pewno w jakiś sposób da się to rozwiązać, więc dla chcącego nic trudnego, spróbuj, a na pewno się uda. Info o serii oczywiście na moim kanale na YouTubie, zapraszam także na mojego Twittera, link masz w opisie oraz na grupę kryptoruchy kropka p l na Telegramie. Zapraszam także do bliźniaczej serii Kupuję akcje, gdzie kupujemy sobie miesiąc w miesiąc różne ciekawe akcje. A w tym miesiącu, czyli dwudziestego pierwszego marca, kupiliśmy dwie kryptowaluty, jest to Polygon i Solana. Polygon to jest moc, to jest bardzo ciekawa krypto, o której wszyscy mówią, że to może być trzeci taki altcoin, który przestanie być altcoinem. Mocno niedowartościowana na poprzedniej hossie, kupiliśmy ją na po jeden piętnaście dolara, za cztery stóweczki wyszło ponad osiemdziesiąt sztuk. Bardzo fajna. I druga Solana, która była bardzo mocno przeceniona. Ona z kolei była mocno doceniona, aż nawet za mocno na poprzedniej hossie, natomiast teraz były ponad dziewięćdziesięcioprocentowe spadki tej kryptowaluty, więc ja sobie ją kupiłem po cenie dwadzieścia dwa dolary, ponad cztery sztuki, więc też całkiem ciekawie. Wydaliśmy do tej pory niecałe pięć tysięcy, mamy Bitcoina, Algoranda, Cardano, Polygon i Solanę. Wszystko teraz musimy sobie wklepać na platformie CoinTracking, link masz w opisie. Bardzo fajna platforma. Zobaczmy sobie teraz, jak to tutaj wygląda. Musimy sobie dopisać wysokość, czyli kupujemy sobie, kupujemy sobie, jak to tam było, Polygona, czyli to jest Matic albo Polygon. Zobaczymy, jak to tu jest napisane.
Ok, kupujemy osiemdziesiąt dwadzieścia trzy. Mm, za czterysta złotych. I kupione to było dwudziestego pierwszego marca. Dopisane, lecimy sobie dalej, new. I wprowadźmy sobie tutaj jeszcze Solanę. Kupiliśmy cztery zero sześć Solana za czterysta tak samo złotych na giełdzie Binance. Ok, sprawdzamy sobie wszystko. Recalculate. Ok, wychodzi nam na to, że wydaliśmy cztery osiemset, trzy trzy, tak jest, zgadza się, ponad pięć i pół tysiąca mamy wartości, czyli jesteśmy jakieś siedem stóweczek na plusie, dwanaście trade'ów, pięć coinów. pięć coinów, no ponieważ mamy Bitcoina, mamy Matica, mamy Solanę, Cardano, Algoranda, no i sprzedaliśmy najwięcej naszych złotówek. Bitcoin bardzo mocno podskoczył, ale to jest fajne. Trend trzydziestodniowy piętnaście procent, tutaj Matic spadł troszeczkę, no ale dlatego go kupiliśmy się, Algorand też ładna cena. Ok, to tyle. Zapraszam do kolejnych materiałów. Subskrybuj kanał, hej.